Zamkniemy, wyłączymy bazę danych i ją jeszcze raz włączymy. I widzimy, że z automatu nam wystartowało makro. Teraz poza kamerą dodałem nieco nowych wpisów oraz nowych klientów. Wejdźmy sobie w tabelę klienci i mamy wszystkich klientów. I teraz widzimy, że przy każdym mamy takie plusiki. Jeżeli sobie przy Janusz Budzie rozwinę ten plusik, to wyświetlą mi się wszystkie szkolenia, jakie u nas kupiła ta firma. Czyli wiemy, że Janusz Bud szkolił się u nas pierwszego marca z Accessa. To było w ogóle nasze pierwsze szkolenie, które firma dała. I na przykład, że szkolił się dziesiątego września z Excela i to było czterdzieste trzecie szkolenie, jakie w ogóle nasza firma przeprowadziła. Mamy inną firmę, na przykład D V D Pomysł i też widzimy wszystkie szkolenia, w jakich oni brali udział. I tak samo dla każdej firmy. I teraz powiemy sobie o kwerendach. Kwerendy służą do wyciągania pewnych informacji, których teraz nie widać. No i przykładem jest właśnie to, że mam poszczególną firmę i tutaj muszę rozwijać, żeby zobaczyć, z jakiego szkolenia korzystała. I mógłbym sobie ręcznie wyliczyć, że ta firma dała nam zarobić tyle, co suma z tych pieniędzy, inna firma dała mi zarobić tyle, co suma z tych pieniędzy. Natomiast właśnie po to służą kwerendy, żeby tego typu obliczenia robić automatycznie. Na początku chcemy wiedzieć, która firma dała nam zarobić najwięcej pieniędzy. I tu właśnie posłużymy się kwerendą, czyli wchodzimy w zakładkę Tworzenie, projekt kwerendy i dodamy sobie tabelę klienci oraz wpis. I teraz my chcemy po prostu zsumować, która firma dała nam najwięcej zarobić. Więc z tabeli wpis przyciągniemy sobie klientów. No i klient, wiadomo, każdy jeden występował kilka razy, no bo każda firma z naszego szkolenia skorzystała raz bądź więcej razy. Więc tu sobie stawimy kwotę i zobaczmy, jak to będzie wyglądać, klikając prawym i widok arkusza danych. I tu po prostu mamy wypisane wszystkie wpisy, czyli Janusz But sześćset złotych, kolejnym razem Janusz But osiemset złotych, kolejnym razem Janusz But tysiąc czterysta złotych. I tak mamy wymienione dla wszystkich firm, ale nie jest to zsumowane po firmach. Więc znowu wracamy do widoku projektu i tutaj mamy taką zakładkę jak sortuj. I teraz zanim tu coś zrobimy, to jeszcze tu mamy przycisk sumy. Klikamy ten przycisk i tu robimy grupuj według suma, czyli on będzie sumował kwoty tych samych klientów i damy sortowanie malejąco. Przełączamy się teraz w widok arkusza danych i mamy to, co chcieliśmy. Z tym, że jeszcze tu mamy po przecinku zera, a to mało jest nam potrzebne, więc tu możemy wejść w Format walutowy i miejsca dziesiętne zero. Wracamy do widoku arkusza danych i teraz dopiero to działa tak, jak chcieliśmy. Tu mamy suma of kwota, tutaj mamy klient i najwięcej dał nam zarobić Anaszpan Solutions siedem tysięcy złotych, później Janusz But pięć tysięcy czterysta, no i najniżej jest Santo Subito S A. Teraz możemy zapisać tą kwerendę i nazwiemy ją Top Klient. Czyli kwerendy służą do no, wyliczania różnych rzeczy na podstawie naszych danych. Ta konkretna kwerenda wylicza tylko to, który klient dał najwięcej zarobić. Teraz chcielibyśmy się dowiedzieć, w którym mieście zarobiliśmy najwięcej pieniędzy. Więc stworzymy kolejną kwerendę, czyli znowu tworzenie projekt kwerendy. Weźmiemy znowu klienci, znowu wpis. No i teraz istotne jest miasto, więc z pola klienci wybierzemy sobie miejscowość. No i z pola wpis, a raczej z tabeli wpis weźmiemy kwota. I teraz jak sobie to wyświetlimy, no po prostu mamy zamiast pierwszej firmy, czyli chyba Janusz Budu, mamy wypisaną miejscowość, z której ta firma pochodzi, czy tam gdzie robiliśmy szkolenie dla tej firmy, no i tą kwotę. I tak dla wszystkich miast. I teraz wystarczy tak samo tutaj wziąć sumy, wybrać właśnie sumy, bo też można średnia, minimum i tak dalej. I sortuj malejąco. Więc jak teraz się przełączymy na widok arkusza danych, no to mamy, że najwięcej zarobiliśmy w Warszawie, później w Poznaniu, Świebodzinie, a najmniej w Golasowicach. Jeszcze sobie tutaj zmienimy, żeby kwota była bez miejsc po przecinku i mamy w ten sposób te dane zebrane. I to sobie tą kwerendę nazwiemy top miasto. Możemy ją zamknąć. I teraz wreszcie chcielibyśmy wiedzieć, czy więcej zarobiliśmy na obsłudze małych firm, czy na obsłudze firm korporacyjnych. Czyli tworzymy kolejną kwerendę. Tu znowu dodamy sobie tabelę klienci oraz wpis. Wstawiamy sobie typ z tabeli klienci oraz kwotę z tabeli wpis. Na początku po prostu mamy zamiast nazwy firmy to napisany jej typ i wystarczy tylko dodać tutaj sumowanie i malejąco. I jak zobaczymy, no to wtedy mamy, że małe firmy dały nam zarobić pięćdziesiąt jeden tysięcy ponad, a korporacje raptem trzydzieści jeden tysięcy. Zapiszemy sobie to top typ firmy.
Chcielibyśmy się teraz dowiedzieć, który kurs przyniósł nam najwięcej zysku. I znowu używamy do tego kwerendy, czyli biorę tworzenie projekt kwerendy i tutaj damy sobie tabelę kursy, klienci, wpis i teraz wciągniemy pole typ kursu z tabeli kursy. No i znowu tutaj kwotę, damy sobie sortowanie, suma, malejąco. I widzimy, że najwięcej zarobiliśmy szkoląc firmy z Excela, a najmniej z Turbo Pascala. Znowu sobie tutaj zmienimy i tak to wygląda. Teraz chcielibyśmy wiedzieć, który typ naszego kursu był najczęściej wybierany przez klientów. Czyli nas nie interesuje, ile zarobiliśmy szkoląc klientów z danego programu, tylko po prostu jako usługa, ile najwięcej szkoleń mieliśmy ilościowo, nie patrząc nawet ze względu na liczbę godzin. Czyli wtedy znowu weźmiemy kreatora kwerend, wrzucimy znowu typ kursu, tylko tym razem nie wrzucimy kwoty do sumowania, tylko wrzucimy kwotę w taki sposób, że nie będę jej sumował, tylko weźmiemy tutaj zakładkę policz i malejąco. I teraz jak sobie przejrzymy, to szkoliliśmy z Excela dwanaście razy, z Painta jedenaście razy, a z Turbo Pascala aż cztery razy. I tu nie ma znaczenia, ile zarobiliśmy na danym typie kursu, tylko ile razy jeździliśmy do klienta takie szkolenie przeprowadzać. Oczywiście gdybyśmy chcieli na przykład wiedzieć, ile godzin nasi nauczyciele spędzili u tych firm na danych szkoleniach, to byśmy na przykład wzięli, byśmy w ogóle usunęli to pole i wstawili na przykład czas. No i tutaj byśmy już sumowali i sortowali malejąco. Więc wtedy na szkoleniu firm z Excela no nam to zajęło osiemdziesiąt siedem godzin, a na Turbo Pascala na przykład trzydzieści dwie godziny. Ale wróćmy sobie do tego, co już mieliśmy, czyli po prostu ile razy dane szkolenie prowadziliśmy. Czyli będzie przykładowo kwota, policz, malejąco i zapiszemy tą kwerendę jako top popularność kursu. W końcu chcielibyśmy wiedzieć, w którym miesiącu zarobiliśmy najwięcej. I do tego posłuży kolejna kwerenda. Z tym, że najpierw pokażę tutaj tabelę wpisy, bo dodałem na tyle dużo wpisów, że tutaj mamy marzec dwa tysiące dziewiętnasty, kwiecień i tak dalej. I mam jeszcze sporo wpisów w dwa tysiące dwudziestym roku, z marca, z kwietnia i jeden z maja.
Chodzi mi o to, żeby też zwrócić uwagę, że tu mamy dane z więcej niż z jednego roku. Ale wracając do tematu, chcemy teraz dowiedzieć się, w którym miesiącu zarobiliśmy najwięcej. No i oczywiście no nie chcemy, żeby nam marzec dwa tysiące dziewiętnastego sumowało do marca dwa tysiące dwudziestego. I bierzemy znowu tworzenie, projekt kwerendy i dodamy sobie tabelę klienci, tabelę wpis. Powiększymy to sobie i wstawimy teraz datę. Wstawimy tutaj datę, tutaj wstawimy kwotę, no i tradycyjnie sortowanie, policzymy sumę. I tutaj nie będę dawał sortowania rosnąco malejąco, gdyż chcę, żeby był na przykład marzec kwota, kwiecień kwota, a nie to, że będą miesiące posegregowane od najlepszego do najgorszego. Ale zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. I widzimy, że tu nie mamy miesięcy przecież, tylko po prostu datę. Czyli mamy pierwszego marca, zarobiliśmy łącznie tyle. No bo oczywiście jednego dnia mogliśmy też więcej niż jedno szkolenie przeprowadzać. pierwszego kwietnia zarobiliśmy tyle. No i też mamy daty z dwa tysiące dwudziestego roku. Ale to nadal nie jest to, co my byśmy chcieli, bo tu się wyświetlają daty, a nie poszczególne miesiące. I teraz będziemy musieli sięgnąć do funkcji wbudowanych w Access. Najpierw jeszcze sobie tutaj wezmę, żeby nie było po przecinku cyfr, bo mnie to troszkę rozprasza. I teraz przejdziemy do tego, że wstawimy tutaj nowe pole, czyli to sobie przeniesiemy dalej. I tu sobie znowu przeciągnę data. Natomiast teraz klikniemy konstruktor. I teraz chcemy na podstawie daty wyciągnąć z tej daty miesiąc. Więc wejdzie, wejdziemy sobie w funkcje wbudowane, funkcję daty i godziny. Jest funkcja month. I teraz ta funkcja month no musi skądś zaciągać dane. No to oczywiście tutaj weźmiemy naszą bazę, tabelę, tabelę wpis, no i datę. Czyli cyfra miesiąca zostanie zaciągnięta z daty, która jest gromadzona w tabeli wpis. I tutaj w sumie to pole mi nie jest potrzebne, ale niech będzie. I sobie zobaczymy, jak to wygląda. Czyli mamy daty. Program z każdej z tych dat wyciąga miesiąc w postaci liczby, czyli miesiąc marzec, no to tu jest trójeczka.
I wszystko jest fajnie, tylko że tu mamy liczby, a nie napisy. Więc możemy to zamknąć, zapisać. No i tutaj muszę napisać, że na przykład top miesiąc, no bo niekoniecznie trzeba było to zamykać. Weźmiemy sobie w widok projektu teraz. To sobie znowu dalej przeniesiemy i zrobimy sobie teraz pole, które na podstawie cyfry nam wpisze pełną nazwę danego miesiąca. Czyli znowu wejdę w konstruktor, funkcje wbudowane, wszystkie i mamy taką funkcję jak format dolar. I teraz w tej funkcji format dolar, tej funkcji podamy, że z tabeli wpis, z pola data, na podstawie tego pola ma nam stworzyć napis od miesiąca. I teraz napis ma być pełen, pełen miesiąc, stąd trzeba tutaj wpisać w cudzysłowie cztery M, to oznacza, że ma się wyświetlić pierwszy napis jakby od miesiąca. I mamy wszystkie te trzy pola i sobie zobaczmy, czyli tak, mamy datę. Z tej daty komputer wyciąga trójkę, bo to jest marzec. Później z tej trójki mamy po prostu słowo marzec i kwotę. A tutaj znowu mamy marzec i kwotę. To teraz możemy znowu wejść w projekt i przydałby się jeszcze, żebyśmy dodali rok. Więc znowu tutaj bierzemy konstruktora, funkcje wbudowane data, godzina, year i teraz z tabeli wpis data wyciągniemy sobie rok. I teraz jakiś tu mamy błąd, teraz sobie, a już wiem, poprawimy. O, teraz jest dobrze. I mamy po prostu już teraz totalnie wszystko. Z tym, że mamy marzec i nam się przecież marzec dwa tysiące dziewiętnasty nie pododawał, tylko wyświetlają nam się wszystkie wpisy. A to dlatego, że wyświetlamy ciągle te daty. Więc to już nam nie jest potrzebne, więc to sobie usuniemy. I zobaczmy, jak to teraz wygląda. I teraz właśnie już nam się to wszystko sumuje, z tym, że nie ma sortowania w ogóle. I teraz gdyby nam na przykład zależało, żeby pokazać najlepszy miesiąc, to byśmy tutaj w kwocie dali właśnie sumowanie malejąco i byśmy mieli, że najlepszy utarg był w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastym, później w marcu dwa tysiące dziewiętnastym, a najgorszy w maju dwa tysiące dwudziestym. Ale moim zdaniem nie jest to zbyt tutaj wygodne, więc to sobie usunę. I powiedzmy zrobimy sortowanie po prostu po miesiącach, czyli tak rok niech się sortuje rosnąco i miesiąc też niech się sortuje rosnąco. I teraz jak to sobie odpalimy, no to mamy, że styczeń, luty, marzec, ale nadal nie jest to tak, jakbyśmy chcieli.
Month sobie możemy wyłączyć i widzimy po prostu w ten sposób wszystko. No ale nadal nie jest to dobrze posegregowane. Tu sobie zmienimy kolejność, czyli damy sobie format na początek, rok, no damy kwotę, a niewidoczny miesiąc damy sobie na końcu. I dopiero teraz prawidłowo nam się to wszystko sortuje, no bo mamy miesiąc, nazwę miesiąca dwa tysiące dziewiętnaście, czyli od najmniejszego do największego. Nasza tabela wpisy jest od marca dwa tysiące dziewiętnastego do maja dwa tysiące dwudziestego i mamy wszystkie miesiące po kolei i kwoty. Możemy zrobić kwerendę, która tylko będzie nam robiła statystykę za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Więc wtedy tutaj byśmy mogli dopisać kryteria dwa tysiące dziewiętnaście i wtedy byśmy mieli tylko z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Więc wtedy można byłoby zrobić jedną kwerendę tylko z roku dwa tysiące dziewiętnastego, później tu zmienić na dwa tysiące dwudziesty i zrobić drugą kwerendę tylko z roku dwa tysiące dwudziestego. A można równie dobrze tutaj zrobić kryterium year jak rok. Funkcja date zwraca datę dzisiejszą. I teraz jak mamy datę dzisiejszą tutaj, czyli póki co rok dwa tysiące dwudziesty w momencie nagrywania, i to jest w funkcji year, czyli program w to kryterium wrzuci rok z dzisiejszego dnia. Więc jak tą kwerendę odpalimy w dwa tysiące dwudziestym roku, to dane się pokażą tylko za rok dwa tysiące dwudziesty. No i to właśnie widać. Oczywiście, gdy tą kwerendę odpalimy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a zakładamy, że dalej ktoś będzie uzupełniał te wpisy, no to wtedy tylko się wyświetlą dane z roku aktualnego, czyli wtedy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ale powiedzmy, nie chcę tutaj żadnego sortowania ani takiego dynamicznego, że program sprawdza, który mamy aktualnie rok tej kwerendy. Niech ona sobie ze wszystkich lat pokazuje wyniki. Więc po prostu mamy teraz ten oto sposób. Teraz sobie wygenerujemy raporty, więc przejdziemy w tworzenie, raport i tutaj mamy kreator raportów. I na przykład zrobimy raport z kwerendy Top Client, damy sobie wszystkie pola i tak wygląda ten raport. Damy sobie kolejne raporty, powiedzmy z kwerendy Top Miasto, Top Miesiąc, Top Popularność kursu.
Top typ firmy. I dodamy jeszcze sobie raport top typ kursu. Każdy raport sobie możemy edytować. Na przykład mogę wziąć widok układu, mogę sobie poszerzać, powężać te pola. Mogę sobie jakoś to ponazywać bardziej sensownie. Na przykład mogę sobie wpisać lista najlepszych firm. Tutaj wpiszemy sobie przychód, strona jeden z jeden. Powiedzmy tutaj można datę dzisiejszą wstawić albo niekoniecznie. I tak sobie możemy edytować każdy raport. I teraz dlaczego raporty? Bo one w bardzo przyjazny dla oka sposób pokazują nam dane. W odróżnieniu od kwerend, które dopiero te dane mielą na podstawie tabel, a w kwerendzie po prostu mamy zwykłą tabelkę, więc kwerenda na podstawie zwykłej tabeli tworzy nam taką tabelkę z wynikami, którą można później ładnie przedstawić za pośrednictwem raportu. I teraz w tym naszym menu głównym chcemy dodać przyciski. Każdy przycisk będzie odpowiedzialny za odpalanie poszczególnego raportu. Więc jak mamy autostart, wejdziemy w widok projektu i dodamy sobie tutaj pięć przycisków, tak żeby, a nawet sześć, sześć przycisków, żeby odpalać sześć raportów. I cała nasza baza danych gotowa.